Będę rozmawiał z profesorem Antonim Dudkiem na temat głosowania nad Europejskim Funduszem Odbudowy i sytuacji, jaka w wyniku tego głosowania powstała po stronie opozycji. Lewica podjęła tajne negocjacje z PiS-em w sprawie zapisów w Krajowym Planie Odbudowy, a w zamian zobowiązała się głosować za. Następnie ogłosiła swój wielki sukces negocjacyjny. Co faktycznie zyskali liderzy Lewicy w wyniku tych rozmów i jakie gwarancje mają, że PiS wywiąże się ze swoich obietnic?
Wie pan, no, zyskali to, co się nazywa podmiotowością polityczną. To znaczy Lewica tak naprawdę od 16 lat jest w opozycji permanentnej, z czego 4 lata spędziła w ogóle poza Sejmem. I cały czas w roli opozycji była w roli takiego, powiedziałbym, młodszego braciszka Platformy Obywatelskiej. I teraz słusznie bądź nie, to czas pokaże, ale jej liderzy uznali, że czas wyjść z tego cienia Platformy, czas zaistnieć jako poważny partner polityczny. No i kiedy Platforma próbowała po raz kolejny postawić pozostałe kluby opozycyjne w jednym szeregu, Lewica powiedziała nie i zaczęła tę rozmowę. Jak to ocenią wyborcy, to czas pokaże. W chwili, w której rozmawiamy, mamy tylko jeden sondaż tak naprawdę, pierwszy sondaż i on pokazuje, powiedziałbym, nawet wzrost poparcia dla Lewicy, a nie spadek, bo ona tam uzyskuje wynik dwucyfrowy, podczas gdy dotąd miała wyniki jednocyfrowe, ale to oczywiście jest za wcześnie mówienie, że to na pewno jest sukces. Moim zdaniem to najbliższe tygodnie przesądzą, ale nie sądzę, żeby to była jakaś wielka porażka Lewicy. Nie sądzę, żeby, jak to się niektórym krytykom wydawało, żeby większość wyborców lewicowych oburzona tym zachowaniem liderów przerzuciła swoje głosy, no, na przykład na Platformę Obywatelską. Wydaje mi się to mało prawdopodobne. Dlaczego? Dlatego, że jak pan wie, zrobiono przed tym głosowaniem badania elektoratu opozycji, z którego bardzo jasno wynikało, że większość tego elektoratu chce, żeby się opozycja dogadała z PiS-em w tej sprawie. Natomiast co do gwarancji, wie pan, no gwarancji w polityce z zasady nigdy nie ma. Tu gwarancją jest raczej Komisja Europejska, która będzie te pieniądze przydzielała niż jakikolwiek komitet monitorujący, choć oczywiście byłoby dobrze, żeby PiS dotrzymał słowa, żeby w tym komitecie monitorującym byli przedstawiciele opozycji, ale powiedzmy sobie jasno, no, żeby mieć te pieniądze, główny wpływ na ich dyspozycję trzeba wygrać następne wybory, bo tak naprawdę ten fundusz jest głównie na kolejną kadencję. Oczywiście on się zacznie już, konsumowanie jego zacznie w tej kadencji parlamentu, ale przede wszystkim zasadnicza część tych środków będzie wydawana już w kadencji, która się zacznie najpóźniej w roku 2023. I w związku z tym tak naprawdę ten będzie miał największy wpływ na dysponowanie tymi środkami, kto wygra najbliższe wybory parlamentarne, kiedy by one nie były.
A spytałbym też się pana, Sejm przegłosował po majówce kwestię Europejskiego Funduszu Odbudowy. Rząd Zjednoczonej Prawicy to przetrwał, choć Zbigniew Ziobro głosował przeciw. Kogo można uznać za zwycięzcę tej rozgrywki?
Znaczy w tej chwili na pewno największym zwycięzcą jest Prawo i Sprawiedliwość i prezes Kaczyński, bo tak, z jednej strony, choć Zbigniew Ziobro głosował przeciw, odwrócona kompletnie została uwaga mediów i opinii publicznej od kłopotów jego obozu politycznego, no właśnie związanego ze zbuntowanym Ziobrą, który ten bunt konsekwentnie do końca doprowadził, jego posłowie głosowali i on sam przeciw. A mimo to właściwie mało kto się tym zajmuje, wszyscy się zajmują drugą stroną, czyli awanturą między Platformą a Lewicą. I to jest pierwszy sukces. No i drugi jest taki o to, że ma ten fundusz, to znaczy, że ten problem, który by miał, gdyby no właśnie nie było tej większości, to byłby problem przede wszystkim obecnie rządzących Polską, bo prawdopodobnie gdyby to pierwsze głosowanie się nie udało, no Kaczyński musiałby pójść do Kanossy, mówiąc kolokwialnie, czyli musiałby się jakoś dogadać z tą potencjalnie zjednoczoną opozycją, przyjąć jej warunki, czyli pewnie te warunki trudniejsze, które formułowała Koalicja Obywatelska od tych warunków lewicy, no bo nie wyobrażam sobie, żeby mógł sobie pozwolić na w ogóle powiedzenie Polakom, słuchajcie, chciałem, ale opozycja mi nie pozwoliła tych pieniędzy z Brukseli przyjąć, bo to moim zdaniem było poza w ogóle horyzontem możliwości jakby i wyobrażenia w Polsce i Kaczyńskiego. Więc mówiąc inaczej, no uniknął scenariusza dla siebie bardzo kłopotliwego. Czy Lewica na tym skorzystała, to jak powiedziałem już wcześniej, czas pokaże. Natomiast na pewno wielkim przegranym jest Platforma Obywatelska i Borys Budka, który no prawdopodobnie, jeśli nie upadnie z tego powodu, nie zostanie obalony w roli lidera, to na pewno zrobił potężny krok w tym kierunku i następny tego typu kryzys zakończy jego karierę w roli lidera Platformy Obywatelskiej.
A powiedział pan o Borysie Budce. Ja bym pana się spytał, kogo pan w roli lidera Platformy Obywatelskiej pan by widział?
No wie pan, tutaj właściwie nie ma o czym dyskutować, sprawa jest dość oczywista. No, chodzi o Rafała Trzaskowskiego. Trzaskowski jest z całą pewnością wielokrotnie popularniejszym politykiem Platformy Obywatelskiej od Borysa Budki. Wprawdzie zwietrzał już trochę ten ponad 10-milionowy wynik, który uzyskał w wyborach prezydenckich w ubiegłym roku, no ale to jest pewien twardy fakt. Trzaskowski po prostu z wielu względów jest po prostu, jak się wydaje, no najpopularniejszym politykiem Platformy i tak naprawdę to on powinien być jej liderem, bo taka sytuacja, w której rządzi taki duumwirat, oczywiście oni to próbują jakoś podtrzymywać na takiej zasadzie, że robią jakieś wspólne konferencje prasowe, no ale widać, że to wszystko nie wychodzi. Odrębną sprawą natomiast jeszcze, jak już Trzaskowski przejmie przywództwo Platformy, co moim zdaniem musi nastąpić przed najbliższymi wyborami parlamentarnymi, to czy on będzie w stanie zmienić ten trend, który się zarysował, trend, w którym Platforma no, wyraźnie słabnie, w tej chwili już w tych sondażach ma wynik już w kilku sondażach słabszy od ruchu Hołowni i co gorsza, jest to już wynik, który się zaczyna od cyfry 1, czyli mówiąc krótko, to co Platforma przez lata miała, czyli zawsze dwadzieścia kilka procent, nagle zaczyna się oddalać i teraz to już są kilkunastoprocentowe wyniki. To jest dla partii z aspiracjami, która kiedyś potrafiła w wyborach uzyskiwać ponad 40%, to gigantyczna klęska. I jest pytanie, czy Trzaskowski będzie w stanie to zmienić. Ja nie potrafię na to odpowiedzieć. Wydaje mi się, że będzie to bardzo trudne, dlatego że jeśli ruch Hołowni, który jest oczywiście główną przyczyną tych kłopotów, które ma Platforma, straci dynamikę, popełni jakieś błędy, no to oczywiście można wierzyć, że powtórzy się ten cud, który już raz uratował Platformę Obywatelską w poprzedniej kadencji, cud pod nazwą Ryszarda Petru, który też wyprzedzał przez moment jego Nowoczesna Platformę Obywatelską, a później, jak wiemy, Ryszard Petru zapomniał na moment, że jest zawodowym politykiem i że to się wiąże z bardzo określonymi wyzwaniami. Pojechał do Portugalii ze swoją panią wiceprezes, no i to uruchomiło ciąg wydarzeń, które sprawiły, że dzisiaj Nowoczesna jest już tylko ubogim krewnym, jakimś tam wegetującym w ramach Koalicji Obywatelskiej u boku Platformy. Ruch Hołowni na razie jest w zupełnie innej sytuacji, jest w tym szczytowym momencie swojego rozwoju i może pójść dalej. To znaczy, mówiąc krótko, ja sobie mogę wyobrazić sytuację, w której to resztki Platformy będą ubogim krewnym na dworze Szymona Hołowni, choć żeby była jasność, to nie jest dzisiaj przesądzone. Dzisiaj mamy sytuację, w której jeden, jak w wyścigu, prawda, gdzie dwóch się ściga o pozycję lidera opozycji, jeden wyraźnie osłabł, jest w kryzysie, drugi go wyprzedza, ale czy to się utrzyma? No nie wiemy, kiedy jest meta. Znaczy wiemy, że metą będą wybory parlamentarne najbliższe, metą tego wyścigu, bo będą jeszcze pewnie kolejne, ale nie wiemy, jak daleko jest do tej mety. No być może to jest ponad 2 lata. Gdyby to były ponad 2 lata, no to jest jeszcze szmat czasu i tu w tym wyścigu między Hołownią a Trzaskowskim, już awansujmy Trzaskowskiego na lidera, może się jeszcze wiele zdarzyć.
A wróciłbym jeszcze do Lewicy. Lewica najpierw się po cichu układała, a potem głosowała razem z PiS-em. Co pana zdaniem mogło wpłynąć na taką decyzję?
Wie pan, to co już powiedziałem, to znaczy oni po kilkunastu latach bycia w opozycji postanowili zacząć odgrywać bardziej podmiotową rolę, pokazać, że nie są tylko przystawką Platformy Obywatelskiej. Skorzystali z nadarzającej się okazji, ponieważ Budka się jakby już nie odebrał, jakby Budka nie odrobił lekcji pod tytułem Koalicja 276. Kiedy razem z Trzaskowskim wystąpili na koalicji i obwieścili światu o to, że oni tu mają pomysł wygrać wybory parlamentarne razem z resztą opozycji, żeby mieć 3/5, bo wtedy będzie problem Dudy rozwiązany, jego wet. No i to wszystko jest fantastyczne, tylko jak można taką imprezę robić bez innych uczestników tej przyszłej koalicji, to muszę powiedzieć, że trzeba być w przedszkolu, albo nawet żłobku politycznym, żeby tego nie rozumieć, że to tylko może rozwścieczyć tą drugą stronę.
a więc i PSL, ale on tu jest akurat mniej istotny, i Lewicę. I po takim potraktowaniu na horyzoncie pojawia się fundamentalna sprawa głosowania nad Funduszem Odbudowy, nad ratyfikacją. I jest jasne, że albo opozycji się uda najpierw dogadać między sobą, jak będziemy rozmawiać o tym z PiS-em wspólnie, albo się nie uda. No więc Trzaskowski i Budka po klęsce, jaką była koalicja 276, powinni rozumieć, że muszą czym prędzej pobiec do Kosiniaka-Kamysza, do Czarzastego i może w trzeciej kolejności do Hołowni, bo on ma tylko kilku parlamentarzystów, więc to nie jest istotne, i próbować się jakoś z nimi dogadać, żeby wspólnie rozmawiać z PiS-em. Tymczasem Budka, nie wiem, czy takie próby w ogóle podjął, może i podjął, ale one ewidentnie już były spóźnione. Lewica z nim nie chciała rozmawiać, bo już miała swój pomysł: Borysie drogi, straciłeś swoje 5 minut, a teraz idź na drzewo. Tak? No i cóż, no, Lewica się dogadała z PiS-em, oczywiście też ryzykując, bo mówię, cały czas jest ten element, że media liberalne, prawda, na tyle nastawią elektorat lewicowy przeciwko lewicy, że lewica na tym straci, więc oni tu trochę zaryzykowali i czas pokaże, czy to ryzyko się opłaciło, ale jedno jest pewne, oni okazali się tym graczem, który poważnie rozmawiał z PiS-em, nagle bez Platformy, bez Budki. Coś, co wydawało się jeszcze jakiś czas temu niemożliwe, że tu głównym rozmówcą musi być Budka i Platforma, i się okazało, że można go obejść. No i teraz oczywiście wszyscy uważają, że tu już jakiś deal długofalowy został zawarty, że Lewica może w ogóle się już dogadała z PiS-em na przyszłe rządy. To oczywiście jest bujda z chrzanem, nic takiego nie ma miejsca. To jest po prostu porozumienie, z którego obie strony wyciągnęły korzyści oczywiste, wyciągnął już PiS, a Lewica potencjalne, ale co będzie dalej, to czas pokaże. Ja sobie mogę doskonale wyobrazić zarówno sytuację, w której Czarzasty będzie albo Zandberg będzie wicepremierem, czy nawet premierem następnego rządu antypisowskiego i co jest ciągle mniej prawdopodobne, mogę sobie wyobrazić, że w następnym Sejmie Lewica powie Platformie: słuchajcie, obrażaliście nas od zdrajców, tak? Cały czas mówiliście, że my już jesteśmy w zmowie z Kaczyńskim, no to słuchajcie, to się nie dziwcie, że my teraz z nim siadamy do poważnych rozmów na temat koalicji rządowej, ale to mówię już o następnej kadencji, czyli mówiąc tylko o sytuacji, w której PiS nie będzie miał większości w Sejmie i będzie dramatycznie szukał jakiegoś koalicjanta, bojąc się utraty władzy. I wtedy taki scenariusz oczywiście może mieć miejsce, ale to już jest bardzo daleko dzisiaj, na dziś posunięte political fiction, o wiele bardziej na dziś, bardziej prawdopodobnie scenariuszem, że mimo tych wszystkich obecnie rzucanych gromko oskarżeń, Platforma z Lewicą pospołu stworzą kolejny rząd.
Pytałbym się w kontekście tego, co pan powiedział, czy pana zdaniem Trzaskowski i Budka odrobią lekcję z tego nieudanego projektu Koalicja 276?
Wie pan, nie wiem, to znaczy, no trudno mi powiedzieć. Na razie mam wrażenie, że im to słabo wychodzi. No, im się jedna rzecz udała tak naprawdę od wielu miesięcy, to jest wspólny kandydat na prezydenta Rzeszowa. No i jeżeli rzeczywiście pan Fijołek wygra wybory prezydenckie w Rzeszowie, to będzie to jakiś impuls dla całej tej opozycji, a zwłaszcza dla Platformy, żeby na nowo rozpocząć jakieś tam rozmowy, które zresztą ponoć trwały na temat jakichś kwestii programowych. Więc być może taki zwrot jest możliwy, ale na razie wszyscy będą czekali na kolejne sondaże, bo Lewica tutaj może uznać, że właśnie złapała wiatr w żagle. Moim zdaniem po tej bitwie, bo to była rodzaj bitwy politycznej, teraz musi kurz opaść, czyli muszą się pojawić sondaże, powiedzmy takie majowe do końca maja. Zobaczymy, kto tu stracił, kto zyskał. I wtedy oczywiście Budka, a zwłaszcza Trzaskowski, będzie jakieś wnioski z tego wyciągał, bo to też z drugiej strony oczywiście nie jest tak, że choć ten zawodnik w koszulce Platformy Obywatelskiej ma kryzys, prawda, i dostał, nie wiem, jakiegoś skurczu czy czegoś takiego, jeśli to porównamy do biegacza, to znaczy, że on już przegrał ten wyścig. Nie. To jak mówię, ponieważ nie wiemy, jak daleko jest meta, gdyby wybory były tej wiosny, no to Platforma byłaby w tarapatach gigantycznych, ale nie jest. A wiemy doskonale choćby po ubiegłym roku, po słynnej historii z panią Kidawą Błońską i Trzaskowskim, że Platforma potrafi w krytycznym momencie dokonać zwrotu, bo wiemy doskonale, gdzie dzisiaj byłaby Platforma, gdyby się upierała do końca przy pani Kidawie Błońskiej jako kandydatce na prezydenta. Do drugiej tury wyborów prezydenckich wszedłby najpewniej pan Hołownia, który być może pojechałby do Końskich i być może dzisiaj byłby prezydentem Rzeczpospolitej. No ale w porę Platforma, zresztą moim zdaniem z cichą pomocą PiSu, podmieniła panią Kidawę na pana Trzaskowskiego. Pan Trzaskowski wykazał się jednak, trzeba powiedzieć, no, talentami, bo potrafił odbudować to topniejące dramatycznie poparcie. Więc ja nie wykluczam, że w przyszłości taka sytuacja się może powtórzyć. No, trzeba powiedzieć jedno, Platforma ma za sobą 8 lat rządzenia i 20 lat, bo niedawno obchodziliśmy 20 lat istnienia jako partia polityczna, to daje jej pewne doświadczenie, jest też mocno osadzona w terenie. To wszystko jest pewnym kapitałem politycznym, który wprawdzie został mocno nadwyrężony w ostatnich latach, ale to ciągle jest jednak siła bardzo znacząca, a ma naprzeciwko siebie, no, mówię o ruchu Hołowni, przeciwnika mało doświadczonego, oczywiście bardzo, powiedziałbym, zmotywowanego, żeby wygrać, ale to motywacja często nie wystarcza, bo w polityce liczy się też właśnie doświadczenie, liczy się zaplecze finansowe, organizacyjne, tu ruch Hołowni jest na pewno słabszy, no i trzeba mieć to szczęście. No i zobaczymy, komu fortuna będzie na opozycji sprzyjała w najbliższych 2 latach, bo myślę, że ten horyzont, może nawet nie 2 latach, w ciągu najbliższego roku, bo ja ciągle nie wykluczam, że wybory wiosną przyszłego roku są możliwe.
A właśnie też bym się spytał, jak pana zdaniem głosowanie w sprawie Funduszu Odbudowy wpłynie na całą opozycję?
Wie pan, no oczywiście już widać, że wpłynęło w ten oto sposób, że ona się bardzo skonfliktowała, pokłóciła, przede wszystkim na osi Lewica kontra Platforma Obywatelska, bo PSL tu stoi z boku i on oczywiście też początkowo bardziej bliższy był stanowiska Platformy, ale ostatecznie zagłosował za i widać, że Kosiniak-Kamysz zdaje sobie sprawę, że takie ataki, takie urządzanie jakiegoś sądu nad Lewicą jest bez sensu, bo to tak naprawdę tylko na rękę jest Kaczyńskiemu. W związku z tym wydaje mi się, że wie pan, no wracam do tych wyborów w Rzeszowie. Moim zdaniem do czerwca, kiedy się te wybory odbędą, będzie trwało jeszcze takie obrzucanie się wewnątrz opozycji wyzwiskami. Natomiast jeżeli pan Fijołek wygra, nawet nie w pierwszej, tylko w drugiej zapewne turze, to będzie to jakby taki sygnał dla wielu polityków opozycji, że koniec z awanturami, no bo jak się dogadujemy, to wygrywamy. I natomiast jeżeli pan Fijołek przegra, no to być może te konflikty się będą dalej potęgować, no bo część uzna, że nawet jak już razem żeśmy wystawili tego wspólnego kandydata, to nie możemy wygrać w końcu w dużym mieście, w którym PiS nigdy nie rządził. W związku z tym dajmy sobie spokój w ogóle z jakimikolwiek rozmowami, negocjacjami, po prostu każdy idzie swoją drogę i zobaczymy, co z tego będzie. Także ja tutaj przywiązuję pewną wagę taką psychologiczną do wyniku wyborów w Rzeszowie. Po nich myślę, no właśnie zobaczymy, w którym kierunku wiatr zawieje, jeśli chodzi o opozycję.
A właśnie, też spytałbym się, po dość chwiejnym stanowisku Koalicji Obywatelskiej w sprawie głosowania i mało przekonującym uzasadnieniu swojej ostatecznej decyzji pozycja Borysa Budki jako lidera opozycji wyraźnie osłabła. Kto teraz pana zdaniem ma szansę zostać nowym liderem opozycji?
Wie pan co, ja nie wierzę w żadnego lidera opozycji rozumianego jako kogoś, kto ma decydujący wpływ na całość opozycji. Czegoś takiego nie będzie. Liderem opozycji okaże się lider tej partii, która wygra następne wybory parlamentarne, jeśli w ogóle wygra. Być może żadna nie wygra, bo wygra PiS, tylko nie będzie miał samodzielnej większości i zostanie sklecona koalicja, no na przykład tych czterech podmiotów, czyli Ruchu Hołowni, Koalicji Obywatelskiej, PSL-u i Lewicy. No i ktoś tam pewnie będzie musiał zostać premierem, pewnie to będzie lider tego ugrupowania, które będzie miało w ramach puli opozycyjnej najwięcej mandatów. To może być zatem albo Trzaskowski, albo Hołownia. Natomiast do tego momentu moim zdaniem lidera opozycji nie będzie, natomiast moim zdaniem będzie ten, który jako pierwszy skutecznie zaprosi przedstawicieli pozostałych trzech podmiotów do jakichś skoordynowanych działań. To jest to, co mógł zrobić Borys Budka z Trzaskowskim, ale nie zrobili. Moim zdaniem oni już stracili ten złoty róg. I teraz pozostaje pytanie, czy zdoła to zrobić Hołownia, bo myślę, że on jest kolejny na liście, to znaczy będzie ktoś, kto będzie, przynajmniej gdybym ja był na jego miejscu czy jego doradcą, no to ja bym próbował na jego miejscu zapraszać właśnie z jednej strony Czarzastego, z drugiej Trzaskowskiego, z trzeciej Kosiniaka-Kamysza i jakoś próbować z nimi uzgadniać pewne działania, no bo przecież będą w Sejmie kolejne głosowania, będą kolejne sprawy, może już nie tej wagi co to, ale no bardzo znaczące. I tu można albo próbować uzgadniać stanowiska, albo dać się rozgrywać PiS-owi. No to są dwie opcje. Moim zdaniem Platforma im bardziej wyklina teraz Lewicę, tym bardziej odcina sobie właśnie możliwość takiego prowadzenia w najbliższej przyszłości takiej koordynacji działań. Natomiast Hołownia ma inną sytuację. Oczywiście jemu najtrudniej będzie do współpracy na tę współpracę nawiązać właśnie z Platformą Obywatelską, bo oni walczą o podobny elektorat. W Platformie wszyscy wiedzą, że tym, kto ich sondażowo podcina, jest oczywiście ruch Hołowni. No nie zmienia to faktu, że Platforma ryzykuje sytuację, że Hołownia zbuduje koalicję trzech podmiotów, znaczy Lewicy i PSL-u. I teraz wyobraźmy sobie na moment sytuację, że idą dwie listy wyborcze. Lista Platformy z niedobitkami, które tam jeszcze przy niej zostaną, i druga lista opozycyjna właśnie takich trzech podmiotów, od PSL-u po Lewicę. To oczywiście byłoby bardzo trudne, zwłaszcza dla Kosiniaka-Kamysza, bo on tutaj światopoglądowo się sytuuje zupełnie inaczej. No ale w każdym razie taka koalicja trzech podmiotów kontra Platforma, to jest dla Platformy już wyrok śmierci, znaczy ona po prostu wtedy rzeczywiście jest kompletnie gdzieś tam zmarginalizowana. I tak się może zdarzyć, jeśli Platforma dalej będzie trwała przy takiej strategii, nie rozmawiamy, wszyscy mają nas słuchać, bo my wiemy lepiej, bo myśmy rządzili i myśmy byli główną siłą opozycyjną przez te wszystkie lata, to nam się tu należy pozycja lidera, no, opozycji. No, nie należy się jej, bo widać, jak to Budka rozegrał ostatnio. Zatem zobaczymy. No, jak powiadam, tu są różne scenariusze możliwe, zwłaszcza jeśli to będzie trwało więcej niż rok. Bo inny jest horyzont, gdybyśmy wiedzieli, że wybory będą wiosną przyszłego roku, a inna, jeśli będą dopiero jesienią 2023 roku. Więc tutaj zupełnie inne scenariusze się mogą ułożyć właśnie tylko z uwagi na ilość czasu, która może być do najbliższych wyborów.
A właśnie spytałbym się też jeszcze o Koalicję Obywatelską i Lewicę. Czy pana zdaniem uda się odbudować zaufanie między tymi ugrupowaniami?
No trochę już na to odpowiedziałem, to znaczy to wszystko zależy tak naprawdę jednak od Platformy Obywatelskiej, bo to ona dzisiaj udaje zdradzoną żonę albo zdradzonego męża, miota oskarżenia, no i albo mówiąc krótko zrozumie, że nie jest w jej interesie miotanie dalej tych oskarżeń i wtedy jakaś szansa na porozumienie będzie, albo będzie dalej brnęła w tą uliczkę, prawda, że najpierw ten straszny PiS nas ciemiężył przez 6 lat, a teraz nas zdradziła Lewica i my jesteśmy tacy biedni i nikt nas nie kocha, prawda, my byśmy chcieli, no nie wiem, wie pan, to, ale na pewno tutaj bardziej, że tak powiem, no, więcej zależy dzisiaj od Platformy Obywatelskiej niż od Lewicy, bo Lewica no, jest troszkę oczywiście skonfudowana, bo zagrała wa-bank, prawda, ma poczucie, że z tym PiS okropny musiała z tym Kaczyńskim rozmawiać, więc oczywiście oni się bronią na zewnątrz i to jest, myślę, jej największy sukces, bo o tym jeszcze nie powiedziałem, że Lewica się skonsolidowała wewnętrznie, ona była przecież podzielona, ona się ciągle składa z trzech odrębnych podmiotów, to znaczy z SLD Czarzastego, z partii Razem Zandberga i z Wiosny Biedronia, ale To, że oni dzisiaj są we trójkę tak koncentrycznie atakowani przez środowiska liberalne, to ich trochę skonsoliduje, prawda? No i oni myślę, że będą chcieli rozmawiać z Budką. Pytanie, czy Budka z Trzaskowskim będą chcieli z nimi rozmawiać.
Lewica, głosując za Funduszem Odbudowy, zawarła jakiś potajemny pakt w sprawie współpracy ze Zjednoczoną Prawicą. I tutaj bym się spytał, czy to głosowanie zwiastuje jakąś trwałą współpracę Lewicy z obozem rządzącym. Co pan na to?
No już troszkę o tym mówiłem. No wie pan, najprostsza odpowiedź jest taka, po owocach ich poznacie, czyli zobaczymy, czy czas przyniesie. Na razie nie wierzę w jakąś kooperację lewicy z PiS-em, natomiast wierzę w istnienie samospełniających się prognoz. Czyli inaczej mówiąc, jeżeli lewica będzie konsekwentnie przez Platformę przez nie tylko miesiące, ale najbliższe 2 lata nieustannie oskarżana o zdradę, nazywana pachołkami Kaczyńskiego i tak dalej, to być może taką strategią Platforma wepchnie lewicę w objęcia prezesa Kaczyńskiego, który, żeby była jasność, nie czeka na razie z radością na lewicę. Lewica mu była potrzebna, żeby przepchać tą sprawę. Natomiast w następnym parlamencie, no jeśli PiS będzie miał na przykład klub PiSu już bez Ziobry i Gowina będzie miał 200 posłów, a cała reszta będzie miała 460, a lewica będzie miała na przykład 35 posłów, no to prezes Kaczyński być może będzie próbował tą lewicę z 35 posłami pozyskać, żeby mieć znowu rząd oparty o 235 posłów. Ja o tym mówię nie przez przypadek, bo tak się historia Polski zabawnie układa, że i w 2015 roku Zjednoczona Prawica miała 235 posłów i w wyborach w 2019 roku znowu miała na starcie 235 posłów, chociaż wynik wyborów był zupełnie inny, prawda? W jednym przypadku to było niewiele ponad 37%, w drugim przypadku to było o dobrych kilka procent więcej, to i tak w końcu stanęło na 235 posłach. Do czego zmierzam? To znaczy, żeby się nie przywiązywać też za bardzo do procentów, które mają poszczególne ugrupowania w wyborach, bo właśnie to wypadkową jest dopiero zsumowanie tych procentów, przeliczenie i często parę procent w górę czy w dół może dać bardzo podobny wynik. Więc podsumowując, sojuszu moim zdaniem żadnego tajnego nie ma, nie ma żadnej umowy o przyszłym rządzeniu, to moim zdaniem są bzdury. Natomiast jest sytuacja, której został otwarty pewien most, on właściwie kładka może na razie została zbudowana taka cieniutka kładeczka. No i teraz jeżeli Platforma będzie coraz bardziej tą lewicę odpychała, to z tej kładeczki się zrobi grubsza kładka, a z czasem może powstać też most, ale na razie jest, mówię, kładeczka, którą może najbliższy podmuch wiatru zerwać, bo na przykład okaże się, że w otoczeniu prezesa przewodniczącego Czarzastego CBA odkryje jakiegoś wielkiego aferzystę i Czarzastemu zrobią na przykład rewizję. I nagle Czarzasty odkryje, że CBA jest uciążliwą służbą i stwierdzi, że on jednak z PiS-em nie chce mieć nic już wspólnego, prawda? No różnie może być, nie potrafię na to odpowiedzieć.
A jeszcze na sam koniec. Część ugrupowań opozycyjnych uważa, że Unia Europejska jest w stanie skutecznie kontrolować wydawanie środków z Funduszu Odbudowy. Inni obawiają się, że tak jak dotychczas PiS będzie rozdawał pieniądze swoim w zamian za poparcie wyborcze. Co można zrobić, by Fundusz Odbudowy nie stał się funduszem wyborczym PiSu?
Wie pan, no można niewiele, to znaczy można po prostu to monitorować i tu kluczem są media, przede wszystkim niezależne media, no bo wie pan, wszędzie te fundusze unijne bywają nadużywane, no ale oczywiście nie wszędzie ma to taką skalę jak na Węgrzech. Na szczęście mam wrażenie, że u nas do patologii węgierskich, tego wszystkiego, co Fidesz Orbana wyczynia z funduszami europejskimi, jest jeszcze daleko. Tak samo jak daleko jest PiSowi do większości konstytucyjnej, którą Fidesz miał i ma w parlamencie węgierskim. Więc mówiąc inaczej, wie pan, trzeba po prostu patrzeć PiSowi na ręce. Myślę, że dużo robią dobrego takie raporty, jak ten, który został kilka miesięcy temu opublikowany, jeśli dobrze pamiętam, przez Fundację Batorego, gdzie zbadano, jak działa ten Fundusz Inwestycji Lokalnych i pokazano, jak PiS wspiera, rząd PiSu wspiera samorządy kontrolowane przez PiS kosztem tych samorządów, których PiS nie wspiera. Jeśli to będzie odpowiednio wcześnie monitorowane, to mam wrażenie, że dla PiSu takie podawanie do opinii publicznej informacji, że się wspiera no, konkretne miasta kosztem innych, może być zabójcze, dlatego że mam wrażenie, że no, jednak o ile jakby jest tu pewien poziom tolerancji, że wiadomo, że swoim się zawsze daje więcej niż innym, no to się przekroczy pewne granice i będzie się dawało wyłącznie swoim, a innym ani grosza, no to wtedy to spowoduje jednak pewną falę oburzenia, a że no, paradoksalnie czeka nas być może nawet 2 lata do wyborów, to przez te 2 lata właśnie PiS może przez tą nadmierną próbę przekształcenia właśnie tych środków w swój fundusz wyborczy może stracić w oczach wyborców. Może stracić, bo jak powiadam, no, to nie jest tak, że można w nieskończoność, powiedziałbym, ludzi oszukiwać. Wszystko ma swoje granice. Jeśli PiS tu przesadzi, to może stracić. Tak jak trochę już przesadził, mam wrażenie, w czasie wyborów prezydenckich tymi wszystkimi akcjami typu wozy strażackie dla gmin, gdzie będzie najwyższa frekwencja. Oczywiście to się w końcu udało. Rzutem na taśmę PiS, czy Duda wtedy wygrał, ale powiedzmy sobie szczerze, to nie dzięki tym wozom strażackim, one tu były dodatkiem. On wygrał przede wszystkim dlatego, że Trzaskowski nie był wystarczająco zdeterminowany, żeby podjąć walkę z Dudą, uchylił się od debaty i to przesądziło. Ale do czego zmierzam? Wybory parlamentarne są inne.
To nie jest zero-jedynkowe, tak jak w wyborach prezydenckich i tutaj takie szwindelki przy okazji dzielenia tych pieniędzy, jeśli one zostaną ujawnione, bo to jest kluczowa sprawa, nagłośnione przez media niesprzyjające PiS-owi powiedzmy w roku 2022 i 2023, gdyby jesienią były wybory 2023 roku, to może paradoksalnie PiS-owi zaszkodzić. Ale tak jak powiadam, ja największe nadzieje pokładam w mediach i one są dla mnie absolutnie fundamentalne. No i oczywiście media muszą mieć pewne narzędzia i tutaj zwracam uwagę na największe dziś zagrożenie, którym się mało kto zajmuje, niestety, a mianowicie na wniosek, który pierwsza prezes Sądu Najwyższego złożyła do Trybunału Konstytucyjnego o uznanie o konstytucyjności ustawy o dostępie do informacji publicznej, bo tak naprawdę media muszą skądś wiedzieć o tym, co się dzieje właśnie w salonach władzy. I dziś największym narzędziem mediów w walce z rządem i tym obecnym, i każdym poprzednim jest ustawa o dostępie do informacji publicznej. Jeśli tą ustawę Trybunał obecny Konstytucyjny ukatrupi jako rzekomo niezgodną z konstytucją, co zresztą będzie absurdem, no ale Trybunał może różne rzeczy zrobić, to to będzie rzeczywiście moment, w którym ten kurek z informacjami zostanie mediom zakręcony, no i wtedy rzeczywiście niewiele się moim zdaniem da zrobić. Więc to jest dla mnie taki aspekt sprawy, który mało kogo interesuje, a on jest dzisiaj fundamentalnie ważny.
Bardzo dziękuję za rozmowę.